Jaka jest różnica między papierem toaletowym a piłą motorową? Nie ma różnicy. Chwila nieuwagi i masz palca upierdolonego. W przedszkolu kłóci się dwóch chłopców. A mój tata jest silniejszy niż twój i go pobije. Ja nie mam taty. Ale moja mama ma przyjaciela geja. Ty wiesz, co on może zrobić twojemu tacie? Do konfesjonału podchodzi młoda kobieta. Co cię do mnie sprowadza, moje dziecko? Zawód miłosny. Ach, rozumiem. Nieszczęśliwie się zakochałaś? Nie, jestem prostytutką. Doktorze, pomocy! Mam poważne problemy z kobietami. Spokojnie, proszę usiąść. Powiedz, mieliście w ogóle kontakty płciowe z kobietami? A jeżeli tak, to jak dawno temu? Dziś w nocy, trzy razy. No to w czym problem? Doktorze, pan nie uwierzy, oprócz seksu we wszystkim. dziesiątego maja wszyscy możemy pójść do urn, ale nie więcej niż pięć osób, plus ksiądz i plus dwie osoby zakładu pogrzebowego. Pewnemu pastuchowi bardzo się chciało zaspokoić swe chucie. Skradł się na pole gospodarza, który hodował dynię. Wydrążył w dyni otwór i dawaj ją posuwać zaczął. Kiedy już dochodzi i w chwili uniesienia zaczął jęczeć. Usłyszał to gospodarz i wyszedł z domu z latarką i ze strzelbą. Zobaczył pastucha i zdębiał. Człowieku, czy ja dobrze widzę? Ruchasz dynię? O, o matko, a tu już północ minęła?